Cześć wszystkim, Joker, witam moi drodzy, Wolf Garage, serwis sklep motocyklowy Nowy Tomyśl. Dzisiaj mieliśmy regenerację hamulcy Yamaha F J R tysiąc trzysta. Cóż więcej można o motocyklu powiedzieć? Przede wszystkim turystyczny, szosowo-turystyczny motocykl, ale zacięcie sportowe jednak jest. Jak zastanawiacie się nad zakupem, nie wiem, Hayabusy, ale nie do końca pasuje Wam e, niezbyt wygodna pozycja kierowcy, to ten motocykl jest dla Was. Wygodny, komfortowy, a zarazem szybki. trzy sekundy do setki, bodajże w pięć sekund miałem sto sześćdziesiąt, także motocykl robi wrażenie jak na motocykl szosowo-turystyczny. Z plusów tego motocykla to na pewno spalanie, pięć sześć litrów. Oczywiście komfortowa jazda, niczym, niczym, moi drodzy, motocyklowa limuzyna. Z minusów na pewno masa na postoju czy na grząskim gruncie, jakieś manewry takie zbyt, zbyt, zbyt wolną prędkością mogą się źle skończyć. Ale w czasie jazdy nie czujemy tego w ogóle, motocykl jest zwinny, także porusza się wyśmienicie. Wolf Garage, serwis sklep motocyklowy. Macie coś do naprawienia, to jest ten czas, żeby to zrobić, także zapraszamy do nas. A już wkrótce pojawią się filmiki, czyli testy motocykli. Tym również będziemy się zimą zajmować, czyli testowanie różnych motocykli. Pojawią się cztery bodajże Harley'e na sam początek, później test Africa G S. Co lepsze, co tu wybrać, bo dużo ludzi jednak szuka w adventure'owych motocyklach. Także oglądajcie, oglądajcie Joker w podróży, Wolf Garage, Waleczne Wilki. Na razie, cześć.